Którejkolwiek z przypisywanych mu teorii. W szóstym wieku przed naszą erą założył na Samos szkołę, lecz jego nauki uważano za podejrzane, a samych Pitagorejczyków za dziwaczną sektę.
There is good evidence that uh, there were schools of Pythagoreans.
Mamy dowody na to, że istniały szkoły Pitagorejczyków, mogły jednak uchodzić raczej za sektę niż za szkoły filozoficzne, bo ich uczniowie nie tylko dzielili wiedzę, lecz także sposób życia.
Uh, they may have looked more like sects than what we associate with philosophical schools, because they didn't just share knowledge, they also shared uh, a way of life. They may have been communal living, and they all seem to have been involved in the politics of the city.
Być może przypominały trochę sytuację w komunie. Ich członkowie angażowali się też w politykę.
One feature that makes them unusual in the ancient world is that they included women.
Co niezwykłe w świecie starożytnym, wstęp do szkół miały także kobiety. Pitagoras jest symbolem czegoś, co umknęło Egipcjanom i Babilończykom, zrozumienia właściwości trójkątów prostokątnych. Zgodnie z twierdzeniem Pitagorasa, jeśli weźmiemy dowolny trójkąt prostokątny i zbudujemy kwadraty na każdym z jego boków, powierzchnia największego z kwadratów będzie równa sumie powierzchni dwóch mniejszych.
It's at this point for me that mathematics is born, and a gulf opens up between the other sciences.
Sądzę, że w tym momencie zrodziła się matematyka, otworzyła się przepaść między nią a innymi dyscyplinami.
And the proof is as simple as it is devastating in its implications.
Dowód jest tyleż prosty, ile miażdżący w swych implikacjach. Umieścimy cztery kopie trójkąta prostokątnego na tej powierzchni. Boki kwadratu, który teraz widzicie, są równe przeciwprostokątnej trójkąta. Przesuwając te trójkąty widzimy, jak można rozłożyć pole dużego kwadratu na sumę dwóch mniejszych kwadratów, których boki stanowią dwa krótsze boki trójkąta. Innymi słowy, kwadrat na przeciwprostokątnej jest równy sumie kwadratów na innych bokach. Oto twierdzenie Pitagorasa. To charakterystyczny motyw greckiej matematyki, odwoływanie się do raczej pięknych argumentów w geometrii niż poleganie na liczbach.
Pythagoras may have fallen out of favor, and many of the discoveries credited to him have been contested recently.
W ostatnich czasach Pitagoras odrobinę wypadł z łask, a wiele przypisywanych mu odkryć podważano.
But there's one mathematical theory that I'm loath to take away from him.
Nie chciałbym jednak odbierać mu zwłaszcza jednej teorii matematycznej.
It's to do with music and the discovery of the harmonic series.
Dotyczy ona muzyki i szeregów harmonicznych. Legenda mówi, że pewnego dnia przechodząc obok kuźni, Pitagoras usłyszał młot uderzający w kowadło. Zauważył, że roznoszące się dźwięki brzmią w idealnej harmonii. Był przekonany, że istnieje jakieś racjonalne wyjaśnienie, czemu dźwięki te wydają się tak piękne. Odpowiedź znalazł w matematyce. Eksperymentując z instrumentami strunowymi, Pitagoras odkrył, że interwały między harmonijnymi nutami muzycznymi są zawsze oddawane przez stosunki liczb całkowitych. Oto jak być może skonstruował swoją teorię.
First, play a note on the open string.
Najpierw zagrajmy nutę na pustej strunie.
Next, take half the length.
Potem półnutę.
The note almost sounds the same as the first note.
Druga nuta brzmi prawie tak samo.
In fact, it's an octave higher, but the relationship is so strong we give these notes the same name.
W istocie jest o oktawę wyższa, ale podobieństwo jest tak duże, że nazywamy te nuty tak samo.
Now, take a third the length.
Teraz jedna trzecia długości.
We get another note which sounds harmonious next to the first two.
Kolejna nuta brzmi w harmonii z poprzednimi.
But take a length of string which is not in a whole number ratio, and all we get is dissonance.
Kiedy jednak weźmiemy strunę, której długość pozostaje w bardziej skomplikowanym stosunku, to otrzymamy dysonans. Według legendy Pitagoras był tak przejęty tym odkryciem, że uznał, iż cały wszechświat skonstruowany jest z liczb. Czekało go jednak niepokojące wyzwanie. Wynika ono z twierdzenia noszącego imię Pitagorasa. Podobno jeden z jego uczniów, Hippazis, postanowił znaleźć długość przekątnej trójkąta prostokątnego, gdy każdy z jego boków wynosi jedną jednostkę. Twierdzenie Pitagorasa zakłada, że długość przekątnej to liczba, której kwadrat wynosi dwa. Pitagorejczycy uznali, że odpowiedź będzie ułamkiem. Kiedy jednak Hypazis spróbował wyrazić ją w ten sposób, nie udawało mu się, mimo kolejnych prób. W końcu zdał sobie sprawę, iż błędnie zakładał, że wartość taka jest w ogóle ułamkiem. Wartość pierwiastka kwadratowego to liczba, którą znajdziemy na babilońskiej tabliczce z Yale, choć Babilończycy nie zdawali sobie sprawy z jej wyjątkowości. Była to liczba niewymierna.
The discovery of this new number, and others like it, is akin to an explorer discovering a new continent, or a naturalist finding a new species.
Odkrycie tej nowej liczby i innych jej podobnych jest niczym odkrycie nieznanego kontynentu dla geografa. Ale liczby niewymierne nie pasowały do pitagorejskiego pojmowania świata.
But these irrational numbers didn't fit the Pythagorean worldview. Later Greek commentators tell the story of how Pythagoras swore his sect to secrecy.
Późniejsi komentatorzy przekazują, że Pitagoras nakazał wszystkim członkom sekty milczenie.
But Hippasus let slip the discovery and was promptly drowned for his attempts to broadcast their research.
Hypazis się wygadał i w następstwie tego zginął, utopiony. Odkryć tych jednak nie dało się utrzymać w tajemnicy. Korzystały z nich liczne szkoły filozofii i nauk ścisłych, które powstały w wielu miejscach. Najsłynniejszą z nich była Akademia Ateńska, założona przez Platona w trzysta osiemdziesiątym siódmym roku przed naszą erą. Choć uważamy go głównie za filozofa, był jednym z najważniejszych patronów matematyki. Platon był urzeczony pitagorejskim postrzeganiem świata i uważał matematykę za podstawę wszelkiej wiedzy.
Some people would say that Plato is possibly the most influential figure um, for our perception of Greek mathematics.
Niektórzy twierdzą, że nasze spojrzenie na grecką matematykę zawdzięczamy głównie Platonowi.
He argued that mathematics is an important form of knowledge and does have a connection with reality.
Platon dowodził, że matematyka to ważna dziedzina wiedzy, która wiąże się z otaczającą nas rzeczywistością. Poznając matematykę, poznajemy świat dookoła.
So by knowing mathematics, we know more about reality.
In his dialogue Timaeus, Plato proposes the thesis that geometry is the key to unlocking the secrets of the universe, a view still held by scientists today.
W dialogu Timaios Platon wysuwa teorię, że geometria stanowi klucz do zgłębienia sekretów wszechświata. Podobnie sądzą także współcześni naukowcy.
Indeed, the importance Plato attached to geometry is encapsulated in the sign that was mounted above the academy: let no one ignorant of geometry enter here.
Waga, jaką Platon przykładał do geometrii, jest widoczna w napisie umieszczonym nad wejściem do Akademii. Niech nie wchodzi tu nikt, kto nie poznał geometrii. Platon sugeruje, że cały wszechświat krystalizuje się w pięciu regularnych, symetrycznych bryłach. Te kształty, które dziś nazywamy bryłami platońskimi, składały się z wielokątów foremnych, złożonych tak, by tworzyły trójwymiarowe obiekty. Czworościan reprezentował ogień, dwudziestościan, złożony z dwudziestu trójkątów, wodę, stabilny sześcian – ziemię, ośmiościan – powietrze. Piąta platońska bryła, dwunastościan, złożona z dwunastu pięciokątów, to zaś kształt, który oddaje platońskie pojmowanie świata. Teoria Platona miała rewolucyjne znaczenie i wciąż od ponad tysiąca pięciuset lat inspiruje matematyków i astronomów. Matematyczne triumfy rodziły się także na krańcach Imperium Greckiego, zawdzięczając tyle samo matematycznemu dziedzictwu Greków, co Egipcjan. W trzecim wieku przed naszą erą intelektualnym ośrodkiem świata starożytnego stała się Aleksandria. Jej słynna biblioteka niebawem zaczęła konkurować z Platońską Akademią.
The kings of Alexandria were prepared to invest in the arts, in culture, in technology, mathematics, grammar, because patronage for uh, cultural pursuits was one way of showing that uh, you were a more prestigious ruler and had a better entitlement to greatness.
Władcy Aleksandrii chętnie wspierali sztukę, kulturę, technikę, matematykę, gramatykę. Patronowanie przedsięwzięciom kulturalnym było dla nich sposobem ukazania swego prestiżu i wielkości. Bezcenna biblioteka i jej zawartość zostały zniszczone w siódmym stuleciu, kiedy Egipt podbili muzułmanie. Jej duch jednak odrodził się w tym nowoczesnym budynku. Dziś także dokonuje się tu odkryć naukowych.
Mathematicians and philosophers flocked to Alexandria, driven by their thirst for knowledge and the pursuit of excellence.
Matematycy i filozofowie tłumnie napływali do Aleksandrii, przyciągani pragnieniem zdobycia wiedzy i poszukiwaniem doskonałości.
The patrons of the library were the first professional scientists, individuals who were paid for their devotion to research.
Patroni biblioteki to pierwsi zawodowi naukowcy, ludzie, którym płacono za poświęcenie się badaniom naukowym.
But of all those early pioneers, my hero is the enigmatic Greek mathematician Euclid.
Moją ulubioną postacią z tego okresu jest enigmatyczny grecki matematyk Euklides. O życiu Euklidesa wiemy bardzo mało. Za jego wielkie osiągnięcie uważam to, że stał się kronikarzem matematyki. Około trzechsetnego roku przed naszą erą napisał najważniejszy podręcznik wszechczasów – Elementy. To kulminacja rewolucji matematycznej, która wydarzyła się w Grecji.
Tekst jest zbudowany na szeregu matematycznych założeń zwanych aksjomatami. Na przykład linię można przeprowadzić między każdymi dwoma punktami. Na podstawie tych aksjomatów wywodzone są logiczne konkluzje i powstają matematyczne twierdzenia. Elementy zawierają wzory na obliczenie objętości stożków i walców, dowody na temat szeregów geometrycznych, liczby doskonałe i liczby pierwsze. Księgę wieńczy dowód, że istnieje tylko pięć brył.